Jesteśmy w bloku przy ulicy Cybisa 8, klatka druga. Mam tutaj odnowiony blok, ale co ciekawe, osiedlówki nie zostały wymienione, wręcz przeciwnie, zostały oryginalne.
Bardzo dobrze.
Dokładnie tak. O, szyba pancerna. I ta winda jest z dedykacją dla użytkownika Kuba 2007. Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy go serdecznie.
Czwarte.
Oczywiście wszystkich naszych widzów pozdrawiamy serdecznie.
Tak. Dobra, szóste piętro.
O, nawet serduszko namalowali tutaj.
O, to fajnie. No i teraz za chwilkę. O, przypalona zapalniczką, no nic.
A co? O, ona stoi na piątym.
O, a widzieliście tam? Coś nie jedzie, halo, co jest?
Ej, co jest? Coś nie jedzie.
Coś... Oj, chyba... O nie, chyba ją wymieniają. Pierdzielę to.
No nie gadaj.
Jedziemy na piąte, zobaczę, co się tam dzieje.
Idziemy na piąte, zobaczymy, co się tam dzieje. No bo dziwne, ona nie jedzie. Ej. Coś jest nie tak.
Albo się zepsuła.
Może się zepsuła. No tutaj jest wszystko normalne.
Oj, no racja. O. Kurna, wymieniają, no nie. No wymieniają, żeż.
Nie.
Wymieniają.
Wymieniają.
Wymiana na naszych oczach. Ja nie mogę, jak można?
Podświecimy może nawet wam latarką, żebyście zobaczyli.
Tylko lampa tutaj nie działa. No ale sami widzicie, no.
Zobaczcie, wymiana. Sorry, że tak słabo widać, ale... O, teraz widzicie lepiej.
No, aż.
Nie no, wymiana na naszych oczach. No ja po prostu w to nie wierzę. No po prostu nie wierzę.
Dobra. Słabo. Dobra, jedzie. Ach. Czyli przejdziemy się tylko jedną, bo drugą muszą wymienić. Albo... Zresztą... Chyba wymieniają.
Nie, te sprzęty są takie, że one nie...
Cholera jasna.
O pierdziele, nie.
Chyba zaraz przeklnę.
Zostawcie jej znicz.
W komentarzach.
Tak samo jak Office Europa 2000.
Patrzcie, oryginalna tabliczka znamionowa. Dobrze. O.
Czemu zjechała?
Tyfy? Winda mi zrobiła pranka.
Ej.
Dobra, spotkamy się, jak już winda przyjedzie. No i przynajmniej ta jeździ jeszcze. Mamy szczęście, że ta jeszcze jeździ i tej jeszcze nie wymienili.
Straszna rzecz. Na naszych oczach wymiana.
Może jak tutaj będzie ten. Może jak...
Dobrze, że ta jeździ.
Tak, ale może jak tutaj przyjdziemy jeszcze kiedyś i będą już wymieniać tak naprawdę, to może przyjdziemy i ten. Dobra.
Więc no niestety w tym bloku wymieniają już osiedlóweczkę na nową windę.
Zapewne to będzie winda Warszawa.
Na pewno tak. Przyjdziemy też jeszcze kiedyś i zobaczymy, co się dzieje. Może będzie jednak modernizacja, zobaczymy. Trzymajcie się ciepło, cześć.